Przed nami lokomotywa o oznaczeniu T E M, zwana popularnie w żargonie kolejowym Tamarą. No, lokomotywa, która produkowana była w Związku Radzieckim przez dwadzieścia dwa lata od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego. Ta lokomotywa jest lokomotywą manewrową i o tym mówią podstawowe oznaczenia. T, czyli lokomotywa spalinowa, E to znaczy, że lokomotywa posiada przekładnię elektryczną, no i M jest to oznaczenie lokomotywy manewrowej. Kolejne numery, w tym przypadku dwa, jest to oznaczenie modelu. I po kresce sto sześćdziesiąt dziewięć, czyli kolejny wyprodukowany egzemplarz. Jej poprzedniczka, jak łatwo można zgadnąć, to lokomotywa T E M jeden, produkowana od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku do rozpoczęcia produkcji T E M dwa, czyli naszej bohaterki. Przy czym T E M jeden budowano w zakładach maszynowych w Briańsku, natomiast T E M dwa w Briańsku i Ługańsku. Pierwowzorem lokomotywy T E M jeden był radziecki spalinowóz i tu uwaga, wzorowany na amerykańskiej lokomotywie Alco R S D jeden, produkowanej w latach czterdziestych. Skąd takie podobieństwa? Otóż chodziło o ustawę amerykańską Lend-Lease Act, czyli umowa pożyczki dzierżawy z jedenastego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, która umożliwiła prezydentowi U S A sprzedawać, przenosić własność, wymieniać, wydzierżawiać, pożyczać i udostępniać innym rządom różne produkty ze sfery obronności. Dlatego amerykańskie lokomotywy Alco R S D jeden zostały z końcem drugiej wojny światowej wysłane do Związku Radzieckiego. Z siedemdziesięciu wysłanych egzemplarzy dwie lokomotywy zatonęły podczas transportu i do Z S R R ostatecznie dotarło sześćdziesiąt osiem. Lokomotywy służyły w Turkmenistanie na kolei aszchabadzkiej, Ordżonikidżewskiej, transirańskiej i na Alasce.
Ponieważ lokomotywa była udana, to właśnie w otoczeniu Stalina podjęto decyzję o skopiowaniu konstrukcji i powstaniu serii T E jeden, którą produkowano w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym. To właśnie T E jeden na terenie Z S R R była pierwowzorem produkcji następnych wariantów lokomotyw T E M jeden i T E M dwa. W lokomotywie T E M jeden zastosowano ulepszony silnik wysokoprężny dwa D pięćdziesiąt z turbodoładowaniem o mocy tysiąc koni mechanicznych. Skorygowano geometrię lokomotywy i przesunięto budkę maszynisty w kierunku tyłu lokomotywy, a silnik w kierunku budki, czyli pośrodku długości lokomotywy. T E M jeden była pierwszym spalinowozem manewrowym z przekładnią elektryczną i tym samym pierwszym produkowanym w Briańsku. Poprzedniczkę, czyli T E jeden, produkowano w Charkowie. Podczas produkcji T E M jeden, która trwała od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku, korygowano jej niektóre rozwiązania konstrukcyjne i stosowano w kolejnych wyprodukowanych egzemplarzach. Polepszano widoczność z kabiny maszynisty i zrezygnowano z montowania zderzaków kosztem zastosowania samoczynnego sprzęgu S A trzy skonstruowanego w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku w Z S R R. Stopniowo zmniejszano również wagę lokomotywy ze stu dwudziestu sześciu do stu dwudziestu ton i zwiększono jej prędkość z dziewięćdziesięciu do stu kilometrów na godzinę. Od połowy lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku montowano już lepszy silnik dwa D pięćdziesiąt M o zmniejszonym zużyciu paliwa. Z prawie dwóch tysięcy wyprodukowanych sztuk T E M jeden blisko osiemset pięćdziesiąt wyprodukowano dla przemysłu. Zmiany konstrukcyjne i zastosowanie nowego silnika i prądnicy doprowadziły do uruchomienia następczyni T E M jeden, czyli T E M dwa. Mimo że T E M dwa jest ciężką lokomotywą manewrową, to używa się jej też do jazdy liniowej. W Z S R R jej podstawowe przeznaczenie to praca manewrowa w przemyśle. O ile jej produkcję seryjną rozpoczęto w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku, to już siedem lat wcześniej wyprodukowano trzy egzemplarze prototypowe. Po uruchomieniu produkcji seryjnej zbudowano trzy tysiące sto sześćdziesiąt tych lokomotyw.
Były one produkowane z wózkami o rozstawie kół tysiąc pięćset dwadzieścia i tysiąc pięćset dwadzieścia cztery milimetry, ale również i tysiąc czterysta trzydzieści pięć milimetrów. Przy czym trzeba dodać, że lokomotywy sześcioosiowe, takie jaką jest T E M dwa, w ruchu manewrowym to ewenement. Takie pojazdy stosowano tylko do ciężkich prac manewrowych i przestawiania składów o masie trzy tysiące do cztery tysiące ton brutto, więc nie były one produkowane w wielu krajach. Przy czym lokomotywy T E M dwa pracowały głównie w Związku Radzieckim, ale też wysyłano je do Kazachstanu, Kuby i Polski. Tą lokomotywę do Polski sprowadzano przez dwanaście lat, od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego do osiemdziesiątego ósmego roku. Sprowadzono sto trzydzieści egzemplarzy, ale to dla polskich kolei państwowych, bo równolegle dwa lata wcześniej, czyli w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym, wskutek intensywnego rozwoju przemysłu i rosnącego zapotrzebowania na ciężkie lokomotywy przemysłowe, rozpoczęto sprowadzanie kolejnych trzystu sztuk do końca lat osiemdziesiątych lokomotyw, które rozpoczęły w Polsce pracę pod oryginalnym oznaczeniem T E M dwa. P K P nadały zaś tej lokomotywie swoje oznaczenie S M czterdzieści osiem, S spalinowa, M manewrowa. Czyli łącznie dla przemysłu lokomotywę tą sprowadzano do Polski prawie piętnaście lat. Początkowo te lokomotywy służyły do pracy przy granicy ze Związkiem Radzieckim. Później służyły one do celów przemysłowych i do końca lat osiemdziesiątych sprowadzono ich aż czterysta trzydzieści, z czego później od dwa tysiące dziewiątego roku trzysta osiemdziesiąt pozostawało w użytkowaniu różnych przewoźników kolejowych. W Polsce z uwagi na swe pochodzenie T E M dwa zyskała przydomek Tamara. Lokomotywa znakomicie radziła sobie w pracy na terenie elektrociepłowni, cementowni, hut, elektrowni czy kopalni. Zdarzało się nawet niekiedy, że prowadziła składy pasażerskie, co było pewnym odejściem od jej przeznaczenia. T E M dwa często pracowały w trakcji podwójnej i na kolejach piaskowych, gdzie prowadziły składy pod załadunek piasku. Zobaczmy, jak ta lokomotywa ma skonstruowane wózki. Zestaw kołowy składa się z dwóch wózków, każdy po trzy osie. Jest to popularny w lokomotywach układ osi C O C O z czopami skrętu umieszczonymi pośrodku wózków i przenoszącymi siłę pociągową od nich na ramę lokomotywy. Cały ciężar pudła lokomotywy jest przekazywany na każdy wózek przy pomocy czterech urządzeń oporowo-zwrotnych. Mimo że oba wózki wyglądają podobnie, to tylny, ten pod kabiną maszynisty, posiada napęd szybkościomierza na prawym kadłubie łożyska osiowego osi środkowej.
Jak już powiedzieliśmy sobie, lokomotywa posiada układ osi C O C O. Nacisk osi na szyny to sto dziewięćdziesiąt sześć przecinek dwa kilonewtona, moc znamionowa osiemset osiemdziesiąt trzy kilowatogodziny, maksymalna siła pociągowa to trzysta osiemdziesiąt kilonewtonów, prędkość maksymalna sto kilometrów na godzinę. Lokomotywa waży prawie sto szesnaście ton. Typ silnika spalinowego to P D jeden M. Typ prądnicy głównej to G P trzysta B Y Z. Typ prądnicy pomocniczej M W G dwadzieścia pięć dziewięć Y dwa. Silnik trakcyjny w lokomotywie Tamara to E D sto osiemnaście A Y dwa.
Pudło lokomotywy jest wysoko osadzone. Ja mam metr osiemdziesiąt. Proszę, jest praktycznie na równi ze mną. Jest to tutaj inaczej w tych lokomotywach. Inne lokomotywy mają obudowę, prawda, tutaj przeważnie zabudowaną, przynajmniej do poziomu tutaj koła, można powiedzieć, albo i jeszcze niżej, tak jak w przypadku Skody. Tutaj to wygląda zupełnie inaczej, wszystko jest odkryte. Łącznie, o, na wierzchu mamy wyeksponowany pięknie bak na paliwo.
Te wszystkie takie drzwiczki, które tam widzimy, to są poszczególne sekcje. Przedział chłodnic, przedział silnikowy, przedział wysokiego napięcia, dalej oczywiście kabina maszynisty i na końcu przedział akumulatorów. Zobaczmy to samo jeszcze na rysunku. Tutaj mamy przedział chłodnic, przedział silnikowy, przedział elektryczny, kabina maszynisty i przedział baterii akumulatorowych. Lokomotywa T E M dwa ma rozbieralny dach, co ma umożliwić dokonywanie napraw. Tak jak w tego typu lokomotywach, w Tamarze widoczność z kabiny maszynisty jest ograniczona, zwłaszcza na łukach. Ułatwieniem jest tutaj niewątpliwie jazda z pomocnikiem dla łatwiejszej obserwacji szlaku. T E M dwa jest spalinowozem z przekładnią elektryczną, zatem klasycznie jak w tego typu lokomotywach silnik spalinowy napędza prądnicę główną, a ta wytwarza prąd dla elektrycznych silników trakcyjnych. Przy prądnicy głównej jest prądnica pomocnicza, która z kolei wytwarza prąd dla układów pomocniczych.
Jeśli chodzi o sprężarkę i napęd wentylatora chłodnic w T E M dwa, są one połączone na wale z silnikiem. Chłodnice składają się z osiemnastu sekcji wodnych i sześciu olejowych. Sterowanie nimi odbywa się automatycznie albo ręcznie. Praktykuje się często ręczne sterowanie, ponieważ automat zbyt mocno grzeje silnik.
No to wchodzimy do Tamary. Proszę, tak wygląda kabina. Nawrotnik, nastawnik, hamulec oczywiście. Cała aparatura.
Prędkościomierz, trochę współczesnych urządzeń, pulpit sterowniczy wraz z przełącznikami klasyczny. Widoczność maszynisty ograniczona, aczkolwiek można się przyzwyczaić. A tu mamy ciekawe rozwiązanie, bo bezpośredni dostęp do przedziału elektrycznego z kabiny maszynisty, dzięki czemu można na przykład załączyć baterię akumulatorów czy dokonać odpalenia na ostro. Robi się to na ogół w sytuacji, kiedy są słabe akumulatory.
Do lokomotywy tej można wejść z dwóch stron, z przodu i z tyłu. Tu mamy stanowisko pomocnika.
Hamulec ręczny. Tu za tym stanowiskiem pomocnika jest przedział baterii akumulatorów, czyli na końcu lokomotywy. Tu mamy ten przedział baterii akumulatorów z tyłu. Lokomotywy T E M dwa użytkuje w Polsce wielu przewoźników: P K P Cargo, P K P L H S, C T L Logistic, Zakład Inżynierii Kolejowej z Sandomierza, Rail Polska, D B Schenker, Cemet, Kopalnia Piasku Kotlarnia, Kopalnia Węgla Brunatnego Konin, Lotos Kolej, Michael Trans, Orlen Koltrans, Polmiedź Trans, Koltar, Kolprem.
Tak jak większość lokomotyw, które służą na polskich torach, również i te lokomotywy przechodziły modernizację. No, głównie polegała ona na wymianie no, silnika, prawda? Przede wszystkim na silnik lżejszy wagowo. No i oczywiście na zmianę całego układu sterowania, łącznie z modernizacją kabiny maszynisty.
Z uwagi na fakt, że Tamary spisywały się nieźle, poddaje się je modernizacjom wydłużającym okres eksploatacji. W ramach modernizacji zasadnicza zmiana dotyczy głównie wymiany dotychczasowego silnika spalinowego na bardziej ekonomiczny i ekologiczny. Mając na względzie dostosowanie standardów do nowoczesnych przepisów i wymagań, jakie stawia Unia Europejska, całkowitym modernizacjom podlega również kabina maszynisty, poprawiając standard obsługi trakcyjnej.
Jedną z najbardziej gruntownych modernizacji tej lokomotywy prowadzi Newag z Nowego Sącza. Głównym założeniem jest pozbycie się wad pojazdu i poprawa warunków eksploatacji obsługi trakcyjnej i zaplecza technicznego. Latem dwa tysiące dziesiątego roku powstał pierwszy przebudowany egzemplarz o oznaczeniu fabrycznym piętnaście D. Przy czym oznaczenie szesnaście D to lokomotywy przystosowane do poruszania się po szerokich torach. Po modernizacji ze starej Tamary została rama podwozia, czyli ostoja, wózki jezdne, zbiorniki paliwa i silniki trakcyjne typu E D sto osiemnaście A. Wymieniono radziecki silnik spalinowy na amerykański typu C A T trzydzieści pięć dwanaście C o mocy tysiąc pięćset pięćdziesiąt kilowatów. Lokomotywa ma mikroprocesorowy system sterowania i obniżone przedziały silnikowe, co polepsza widoczność z kabiny. Przeznaczenie nowych Tamar jest do pracy liniowej i manewrowej.
Kanał kolejowy Mirmur dwa. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Cześć!